Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Marcin Kupczyk, czas rozpocząć rozmowę dnia w Polskim Radiu PIK, a Państwa i moim gościem jest dzisiaj Sławomir Mentzen, jedynka na liście Konfederacji Wolność i Niepodległość w okręgu nr 5, obejmującym m.in. Toruń, Grudziądz i Włocławek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie doktorze, proszę przybliżyć naszym słuchaczom, czym jest Konfederacja. Jacy ludzie do niej należą, jakie mają poglądy? Być człowiekiem z Konfederacji, co to oznacza?
Konfederacja jest sojuszem wielu organizacji o profilu prawicowym. Mamy tu narodowców, wolnościowców, patriotów, konserwatystów, ostatnio również rolników, więc jesteśmy zlepkiem wielu organizacji, które łączy to, że są niezadowolone z obecnych rządów PiSu.
Wielu rolników także głosuje na Prawo i Sprawiedliwość. Wiele komitetów wyborczych i partii może powiedzieć też, że w swoich szeregach ma patriotów.
Nie, no oczywiście, że tak, przy czym każdy, mam nadzieję, że chciałby, żeby głosowali na niego patrioci. Jesteśmy przekonani, że osoby, którym nie podoba się obecna polityka PiSu, którym nie podoba się to, że nie prowadzimy tak naprawdę samodzielnej polityki, że nie jesteśmy suwerenni w polityce zagranicznej, ale także wojskowej, że mogłyby na nas zagłosować.
Jak być wojskowo suwerennym?
No przede wszystkim chociażby taka prosta sprawa, mieć cały łańcuch dostaw u siebie. W tym momencie amunicja do polskich Leopardów pochodzi z Niemiec, amunicja do broni przeciwpancernej z Izraela, samoloty ze Stanów Zjednoczonych, w związku z czym sami z siebie nie jesteśmy w stanie bez zgody tych państw toczyć z kimkolwiek wojny.
Zatem wszystko produkować u siebie.
Zatem wypadałoby... Akurat przemysł zbrojeniowy jest tym przemysłem, który naprawdę wypada mieć u siebie, bo w przeciwnym wypadku jesteśmy uzależnieni od dostaw z państw, które wcale nie chcą, nie muszą być skłonne, żeby nam pomagać. Z tym problem miała chociażby Ukraina, do której na czas konfliktu z Rosją nie można było sprzedawać broni.
Mhm. Czy wierzy pan w sondaże? Są dla pana ważne?
Pojedyncze sondaże nie są istotne. Bardzo często dochodzi do zjawiska kupienia sondażu po prostu, ale średnie sondażowe są istotne.
A co z wiarą w nie? U pana? Jak to wygląda?
Tak jak mówię, pojedyncze sondaże mogą być czasem lekko zmanipulowane czy trochę błędne, a jeżeli się bierze średnią z wielu sondaży, które się ukazują w danym miesiącu, robionych przez różne pracownie badania opinii publicznej, to ta średnia jest w miarę wiarygodna, więc w nią można wierzyć.
Czyli wierzy pan w te sondaże, które mówią, że Konfederacja jest nad progiem, a nie wierzy pan w te, które mówią, że jest pod?
Nie, tego nie powiedziałem. Powiedziałem, że wierzę w średnią sondaża. Średnia daje nam właśnie koło 5, niecałe 5, więc wydaje mi się, że w tym momencie balansujemy na granicy progu wyborczego.
Pytam, ponieważ właśnie są bardzo różne dla państwa, czasem lepiej. W niektóre sondaże mówią o tym, że są państwo wyżej notowani niż PSL na przykład. Niektóre dają wam 7,5 czy nawet 8% poparcia, ale są takie kolejne znów, które umiejscowiają państwa pod progiem.
No właśnie dlatego mówię, że nie należy patrzeć na pojedyncze sondaże, tylko wyciągnąć z nich średnią i ta średnia będzie w tym momencie w okolicy 5.
Jesteście potrzebni Polakom?
Wydaje mi się, że tak. Jest mnóstwo problemów w Polsce, którymi przez ostatnie lata kompletnie nikt się nie zajął. Mamy w tym momencie permanentny kryzys w służbie zdrowia, mamy duże problemy z dociskaniem przedsiębiorców kolejnymi podatkami oraz regulacjami. Prawie nikt się tym nie zajmuje, a wszystkie pomysły, które w tych tematach są wysuwane, są kontrskuteczne.
Mhm. Chwalą się państwo, że są najlepiej przygotowani do wyborów, bo mają państwo pakiet 100 ustaw, które będzie można wdrożyć po wygranej. Oczywiście w tej rozmowie nie da się omówić 100 ustaw, 100 projektów, ale co z pańskich pomysłów jest na przykład do wdrożenia od ręki, od razu?
Zwłaszcza pomysły dotyczące reformy prawa podatkowego sprawiające, że pozycja podatnika w sporze z organami skarbowymi będzie wyższa. Wydaje mi się, że to są bardzo istotne sprawy. Najważniejszą ustawą wydaje mi się w tym momencie podwyższenie kwoty wolnej od podatku do dwunastokrotności wynagrodzenia minimalnego. Tak żeby ta kwota rosła wraz ze wzrostem płacy minimalnej, no bo niedługo będziemy jedynym państwem na świecie, gdzie roczna kwota wolna od podatku będzie niższa niż miesięczne minimalne wynagrodzenie za pracę. Więc te dwie rzeczy na pewno należy ze sobą związać. No jeżeli rządzący będą mówić, że nie będą mieli wtedy pieniędzy na swoje wydatki, to znaczy, że się do rządzenia po prostu nie nadają. Tutaj parafrazując Jarosława Kaczyńskiego.
No rzeczywiście, gdyby tak każdemu rządzącemu odbierać pieniądze, to będzie kiedyś nastąpi ten moment, że się nie nadaje do rządzenia, bo sobie z tym nie poradzi, nie mając pieniędzy.
No tak, ale nie mówimy o zabraniu wszystkich pieniędzy rządzącym, tylko o podwyższeniu kwoty wolnej od podatku do dwunastokrotności minimalnego wynagrodzenia. Jeżeli nie godzi się płacić komuś poniżej płacy minimalnej, to tym bardziej nie godzi się zabierać mu jego ciężko zarobionych pieniędzy w postaci podatku dochodowego.
Co pan sądzi o podwyższaniu płacy minimalnej, o tych propozycjach obecnego rządu?
Podwyższanie płacy minimalnej w takim tempie, w jakim rosną wynagrodzenia, nie jest szczególnie szkodliwe dla gospodarki, ale podwyższanie płacy minimalnej do poziomu zaproponowanego przez PiS jest czymś niezwykle groźnym. Nigdzie na świecie minimalne wynagrodzenie nie przekracza 60% wynagrodzenia średniego, a to projektuje dla nas rząd Prawa i Sprawiedliwości. Doprowadzi to do pewnej pauperyzacji, to znaczy niezależnie od kompetencji, doświadczenia czy też wydajności pracy, około 30% Polaków będzie zarabiało dokładnie tyle samo, to znaczy będzie zarabiało płacę minimalną. Doprowadzi to do oczywistego wzrostu kosztów, ponieważ wszystko, co kupujemy, co wymaga pracy rąk ludzkich, będzie po prostu droższe. Podobny zabieg przechodzili kilkanaście lat temu Węgrzy, gdzie właśnie po drastycznej, ale nie tak wysokiej podwyżce jak podatków jak u nas, okazało się, że 10% zarabiających płacę minimalną po prostu straciło pracę, a 75% kosztów wzrostu kosztów dla przedsiębiorców zostało przełożone na konsumentów, czyli Węgrzy sami sobie płacili więcej za swoją płacę minimalną. Wydaje mi się, że nie jest to właściwy scenariusz dla Polski.
Po roku 2023 ta minimalna miałaby wynosić według rządu Prawa i Sprawiedliwości 4000 zł brutto. Jaka byłaby wasza propozycja?
Nasza propozycja jest taka, żeby ta kwota minimalna wzrastała tak jak do tej pory. To znaczy zawsze było tak i tak być powinno, że kwota minimalna jest ustalana co roku, po to, żeby można by ją ustalić w zależności od tego, w jakim tempie rosną płace rynkowe i co się dzieje w gospodarce. Nie można powiedzieć teraz, będąc kimś odpowiedzialnym, ile powinna wynosić płaca minimalna za 4 albo za 5 lat, ponieważ nikt nie wie, w jakim tempie w tym czasie będzie rozwijać się polska gospodarka, ani w jakim tempie będą rosnąć płace.
Mhm. Jak pańskim zdaniem przejawia się władza urzędników i polityków nad obywatelami? Bo o tym pan mówi, że te zjawiska pana martwią. Jak można z nim walczyć?
No przede wszystkim należy urzędnikom odbierać kompetencje do zarządzania naszymi sprawami oraz prawo do inwigilowania nas. Podam taki przykład. Jeszcze kilkanaście lat temu były wyroki Trybunału Konstytucyjnego zabraniające urzędnikom skarbowym wglądu w nasze konta bankowe, jeżeli przyczyna nie była naprawdę bardzo ważna, jeżeli w inny sposób nie udało się ustalić wysokości obowiązku podatkowego albo mogło to narazić Skarb Państwa na znaczne straty. Od zeszłego roku wszystkie nasze konta firmowe są codziennie przekazywane do skarbówki bez żadnej kontroli. To jest automatyczne. Mamy pełną inwigilację w tym momencie zarówno rachunków bankowych, jak i faktur wystawianych przez wszystkich przedsiębiorców. No i do czegoś takiego po prostu nie można doprowadzać. Podobnie ostatnio się pojawiła sytuacja, gdy CBA kupiło program szpiegujący wszystkich Polaków, mający możliwość instalowania się w naszych smartfonach, podglądania nas czy podsłuchiwania nas w domu. No, nie można urzędnikom ani pracownikom różnego rodzaju służb na tak daleko posuniętą inwigilację zwyczajnych obywateli.
Czyli ograniczenie kompetencji służb w podejściu do władzy przez państwa.
Jak najbardziej musimy zwiększać naszą prywatność. Żyjemy w dobie internetu, smartfonów. Są niestety w naszym otoczeniu urządzenia rejestrujące, które mogą nas podsłuchiwać wtedy, kiedy byśmy tego nie chcieli i nie należy dawać urzędnikom pod żadnym pozorem prawa do podsłuchiwania nas w domach.
Mhm. Pisze pan tak, martwi mnie kondycja ZUS-u oraz systemu ochrony zdrowia. No ja panu odpowiem, że jesteśmy po tej samej stronie, bo mnie też martwi, tak jak i miliony Polaków. Tylko jak tę sytuację poprawić, pańskim zdaniem?
Problemem w Polskiej Służbie Zdrowia jest to, że mamy w tym momencie za mało lekarzy. Wielu polskich lekarzy jest w wieku emerytalnym lub przedemerytalnym. Wielu pracuje na dwa etaty. Gdyby nie, to ten system już dawno by się zawalił. Potrzebujemy przede wszystkim więcej lekarzy i trochę mniej pacjentów. Dlatego moja propozycja to jest to, co już się sprawdziło w Czechach czy w Singapurze, czyli drobna, rzędu 5, 10 czy 15 złotych, współpłatność za wizytę w szpitalu albo u lekarza. W Czechach po wprowadzeniu takiej współpłatności kolejki do lekarzy zniknęły, liczba zabiegów spadła o 30%, a jakiekolwiek wskaźniki określające poziom zdrowia w społeczeństwie, typu średnia długość życia, w ogóle nie drgnęły, co pokazuje, że wiele osób chodzi do lekarza tak naprawdę bez powodu i nawet wprowadzenie drobnej odpłatności rzędu 5 zł zapobiega takim zjawiskom i sprawia, że do lekarza trafiają ci, którzy tego naprawdę potrzebują.
A nie spowoduje, że ci, którzy są zbyt biedni, żeby zapłacić, zostaną chorzy w domu i ich stan się pogorszy?
Wydaje mi się, że kwota 5 zł jest tą, na którą stać naprawdę każdego.
Czyli byłaby to opłata powszechna.
Tak, dla każdego, kto idzie do lekarza, uważam, że ta osoba powinna zapłacić za to chociaż te 5 zł. Jeżeli kogoś nie stać, no to trudno, są organizacje, które w tym sprawie pomogą, ale naprawdę większa śmiertelność i większe straty ponosimy przez to, że ludzie, którzy naprawdę potrzebują trafić do lekarza, do niego po prostu nie trafiają, bo całe lata czekają w kolejce do lekarzy specjalistów.
Dlaczego nie udał się przedwyborczy sojusz z ugrupowaniem Kukiz 15?
Ponieważ Paweł Kukiz stwierdził, że woli startować z PSL-em niż z nami.
Mhm. Czy pan uważa, tak jak Janusz Korwin-Mikke, że kobiety powinny zarabiać mniej, bo są słabsze i mniejsze?
Nie uważam, <laughs> że kobiety powinny zarabiać mniej. Janusz Korwin-Mikke stwierdził tylko, że kobiety są słabsze i z tego powodu wynika, że zarabiają mniej.
Powiedział, że powinny zarabiać mniej, to oczywiste, ponieważ są słabsze i mniejsze. Mówił to w Parlamencie Europejskim.
Znaczy to nie w sensie, że <laughs> wiem, tylko że on to mówił po angielsku i tam doszło do pewnego nieporozumienia. On nie mówił, że powinna być taka norma, którą należy wprowadzić, tylko że tak wygląda rzeczywistość.
No rzeczywiście angielszczyzna pana Janusza Korwin-Mikkego jest do poprawki. Dziękuję bardzo za rozmowę. Sławomir Mentzen, jedynka na liście Konfederacji Wolność i Niepodległość w okręgu numer 5. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Do usłyszenia.
Polskie Radio PIK.